Ostatnio pokazywałam Wam, jak wykonać supta padanghustasana jeden z paskiem. Jeśli już mieliście okazję przećwiczyć tę wersję, zachęcam do obejrzenia kolejnej lekcji, która będzie stanowić kontynuację tego tematu. Dzisiaj jednak skupimy się na pogłębianiu pozycji supta padanghustasany jeden, co umożliwi nam jeszcze bardziej rozszerzyć tyły nóg i otworzyć tyły kolan. Większość z Was pewnie zastanawia się, co w ogóle oznacza pojęcie otwarcia tyłu kolana. W jodze dążymy do maksymalnego wyprostowania nóg. Nie chcemy, aby nogi były choćby lekko zgięte w kolanach. Jeśli noga jest ugięta, wówczas kręgosłup nie otrzymuje takiego wsparcia jak w przypadku nóg całkowicie wyprostowanych i aktywnych. Żeby lepiej to zilustrować, można zaobserwować naszą pracę nóg w Uttanasanie. Czasem wydaje się nam, że noga jest, że nogi są zupełnie wyprostowane, ale okazuje się, że mamy jeszcze trochę miejsca na jeszcze większy wyprost nóg, jeżeli napniemy rzepki, pociągniemy rzepki kolanowe i napniemy uda. Dążymy bowiem do osiągnięcia kąta stu osiemdziesięciu stopni pomiędzy udem, tyłem kolana a łydką. I praca, jaką wykonujemy w supta padanghustasanie, pozwala nam pracować nad otwarciem tyłu kolana, czyli innymi słowy nad maksymalnym wyprostowaniem nogi. Gdy nauczymy się pracować nad wyprostem nóg w tej pozycji, która jest, jak już wspominałam wcześniej, bezpieczna dla kręgosłupa, to będziemy mogli również potem przenieść tę pracę do pozycji stojących. Przy zgiętych nogach nie jesteśmy w stanie uzyskać takiego wydłużenia kręgosłupa, jak wtedy, gdy nogi mamy zupełnie wyprostowane. Dlatego tak ważna jest praca, jaką zaraz będziemy wykonywać. Co ważne, należy pamiętać, aby zwrócić szczególną uwagę na to, by nogi były aktywne, co oznacza, że uda są napięte i zrotowane do wewnątrz. Pozwoli nam to ochronić staw kolanowy. Jeśli nie wiesz, co, co oznacza, że nogi są napięte, usiądź na macie z wyprostowanymi nogami.
I z tej, w tej pozycji spróbuj docisnąć tyły kolan do ziemi i zaobserwuj, co się wówczas dzieje z udami. Rzepki kolanowe się podnoszą, uda napinają, rotują do wewnątrz i o ten ruch nam chodzi. Dlaczego tak istotne jest napięcie ud? Ponieważ stanowią one naturalną blokadę przed zbytnim przeprostem kolana. Dzięki temu jest, mamy pewność, że nie przesadzimy z pracą nad wypychaniem kolana do tyłu. Tak więc kładziemy się na macie w sposób zaprezentowany już w supta padanghustasanie jeden, czyli na macie ze zgiętymi nogami chwytamy krawędzie maty jak najniżej się da, rotujemy ramiona na zewnątrz. Następnie chwytamy matę nieco wyżej i odpychamy się w stronę głowy. Kolejno prostujemy prawą i lewą nogę, wypychając pięty i łączymy nogi w osi ciała. Ponownie chwytamy krawędzie maty i również odpychamy się w górę ciała. Następnie uginamy prawą nogę i zakładamy pasek u podbicia prawej pięty. Początkowo noga ugięta, stopa równolegle do sufitu. Napierając na pasek, prostujemy nogę do supta padanghustasany jeden. Pilnujemy już w tej pozycji, by nogi były aktywne, czyli przenosimy do tej pozycji pracę, którą przed chwilą pokazywałam w siadzie. Dążymy do napięcia nóg i rotacji ud do wewnątrz. Podciągamy rzepki kolanowe. Dolna noga mocno przywiera do maty, stanowi bowiem naszą kotwicę w tej pozycji. Pamiętajmy o tym. Następnie zaczynamy powoli przyciągać nogę, wykonując jednocześnie ruch od siebie, czyli całą stopę przyciągamy do siebie w stronę twarzy, a szczyt uda odpychamy od siebie, zwłaszcza zewnętrzną pachwinę. Ruchy, które wy- wykonujemy, powinny nakładać się na siebie. Staramy się wykonywać te ruchy bardzo powoli i subtelnie, to znaczy, żeby, tak, żeby nie utracić wyprostu kolana. Przesuwamy nogę do siebie dosłownie o kilka centymetrów i zatrzymujemy się na parę oddechów w tej pozycji, by przyzwyczaić mięśnie do uzyskanych efektów pracy. Nie zależy nam w tej pozycji na tym, aby za wszelką cenę przyciągnąć nogę jak najbliżej ciała, nawet, bo wtedy możemy zaryzykować zgięciem nogi. Chodzi nam o to, żeby przyciągać tę nogę przy jednoczesnym zachowaniu maksymalnego wyprostu nogi w kolanie. Także jeżeli czujesz, że w miarę przyciągania nogi noga zaczyna lekko się uginać, wycofaj się do momentu, w którym noga znowu będzie prosta i powoli przyciągaj stopę do twarzy, odpychając szczyt uda od siebie.
Kilka oddechów w tej pozycji. Możemy ugiąć nogę, dołączyć prawą do lewej i wykonać pozycję na drugą stronę.